Hej wszystkim, jestem Julia, witajcie na moim kanale. To jest pierwszy dłuższy film na moim kanale, więc <clears throat> zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, udostępniajcie, komentujcie i zostańcie ze mną na dłużej. To, moi drodzy, jestem ja jako dziecko. Jak możecie zauważyć, ja byłam dosyć pulchnym dzieckiem. Bardzo lubię to określenie. Nie miałam świadomości oczywiście, jak powinnam się odżywiać, jak wygląda taki zdrowy styl życia, co powinnam wybierać. I też jako młoda osoba nie zastanawiałam się nad tym, jakoś bardziej żyłam sobie swoim szczęśliwym, dziecięcym życiem. Nie zdawałam sobie sprawy, jak te wszystkie wybory przekładają się na przyszłą mnie. I co by nie mówić, byłam tutaj młodziutkim człowiekiem, ale jeszcze niedawno moje życie też wyglądało zupełnie inaczej. Jadłam niezdrowe rzeczy, jadłam to, co wpadło mi w rękę, byłam bardzo leniwą osobą. Praktycznie nie uprawiałam sportu. No, ciężko było, byłam bardzo niepewna siebie. Bardzo. Ale teraz, kiedy wiem już i mam świadomość tego, co robię i potrafię podejmować decyzje o tym, co robię, jak żyję, no to to wszystko się zmieniło o 180 stopni. Nie potrzebujemy rewolucji, żeby przejść ogromną zmianę. Potrzebujemy konsekwencji i samodyscypliny. Ale jak pewnie wiecie, temat dzisiejszego odcinka to dlaczego małe rzeczy zmieniają życie bardziej niż wielkie plany. Bo tak naprawdę ile razy z wielkich planów wychodziło okrągłe nic. I opowiem Wam tutaj o małych rzeczach, które po prostu w moim życiu pomogły mi się ogarnąć. Więc pierwszą rzeczą na mojej liście jest codzienny trening, codzienne ćwiczenia. Oczywiście nie mówię tu o maratonach, nie mówię o wyciskaniu siódmych potów na siłce, ale wiecie, codziennie nawet 10 minut. 10-minutowy spacer, joga, rozciąganie. Oczywiście może być to siłownia, może być to bieganie, pływanie, taniec do ulubionej muzyki. Ja na przykład osobiście bardzo lubię odpalić sobie jakiś trening na YouTube i ćwiczyć sobie po prostu z tą osobą. Takie codzienne treningi, codzienne podejmowanie się ćwiczeń wpływają bardzo na nasz nastrój, na nasze nastawienie, do wszystkiego. I nie dosyć, że wpływa to na naszą energię, to jeszcze pomaga nam budować dyscyplinę, bo jest to coś, co robimy, staramy się robić każdego dnia i kształtuje naszą sylwetkę, nasze piękne ciała. I co ważne, nie planujmy od razu rozkładu treningów na kolejne pół roku. Po prostu zacznijmy od 10, minimum 10 minutek dziennie.
I tutaj przejdziemy do kolejnej rzeczy z mojej listy, czyli 5 zwycięstw każdego dnia. I już mówię, o co chodzi, bo ja byłam taką osobą, że lubiłam sobie zaplanować cały dzień. Od jutra robię to, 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 pójdę tam, będę biegać, jeść zdrowo, zero słodyczy. No i to, moi drodzy, nie wypala. Ale jeśli zrobicie sobie listę 5 rzeczy dziennie, które macie do zrobienia, 5 krótkich rzeczy, które po prostu przybliżają Was do Waszego celu. I oczywiście każdy ma inne cele. Dla jednego celem może być schudnięcie, dla drugiego celem może być założenie własnej firmy. I pod to robisz 5 rzeczy, które powtarzane każdego dnia będą Cię przybliżać do celu, pomogą Ci go osiągnąć. Czyli na przykład w kontekście odchudzania może być to jutro pójdę na 30-minutowy spacer, a w kontekście zakładania własnej firmy jutro zrobię biznesplan. Te 5 punktów, moi drodzy, 5 sukcesów, małych sukcesów każdego dnia daje Wam poczucie progresu. Daje Wam poczucie, że panujecie nad swoim życiem. To jest bardzo satysfakcjonujące, jak masz zeszyt, masz tam rozpisane wszystkie swoje rzeczy, ty podchodzisz wieczorem i cyk, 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 wszystko zrobiłam. Więc polecam tą metodę, ja tego nie wymyśliłam, ja to wzięłam od Rafała Mazura, którego podcasty również serdecznie polecam. Naszym kolejnym punktem jest romantyzowanie życia. Moi drodzy, szczęście nie przychodzi, gdy osiągniemy jeden największy cel. Szczęście musi być też każdego dnia po drodze do tego celu. Świeci mi strasznie słońce. I moi drodzy, nauczmy się dostrzegać to szczęście w małych rzeczach, w filiżance herbaty, którą kupiłaś wczoraj, w świecy zapalonej do kąpieli, w lampce wina, obrazie, w zdjęciu, które zrobiliśmy spontanicznie. Wiecie, o co chodzi. Takie małe rzeczy, one mogą sprawić, że zwykły dzień stanie się wyjątkowym dniem. Kolejną rzeczą tutaj jest gotowanie sobie posiłków. Ile razy spotkaliśmy się z czymś takim, że mama mówi: ja dzisiaj nie gotuję, bo po co mam gotować sama dla siebie, jak was nie ma w domu. No i ja uważam, że gotowanie sobie to jest takie trochę mówienie do siebie, jesteś ważny. No i gotowanie sobie może dać poczucie troski o samego siebie, o własne ciało. Moi drodzy, gotując w domu wiemy, co wkładamy do garnka. Wiemy, co wkładamy na patelnię, wiemy, co jemy, tak? A to też może pomóc osobom z obsesją nie wpadaniu w poczucie winy. No i gotując samemu sobie łatwiej jest utrzymać dietę, łatwiej jest jeść zdrowo, łatwiej jest policzyć te kalorie mniej więcej, jeżeli ktoś to robi. I oczywiście, żeby to było jasne, w jedzeniu na mieście nie ma nic złego. Nie ma nic złego, możemy wybrać, co zjemy, ile zjemy i od czasu do czasu to jest fajna opcja. Ja na przykład osobiście jedzenie na mieście traktuję jako taką okazjonalność. I tutaj płynnie przejdziemy do kolejnej rzeczy, która jest banalnie prosta, a z którą tak wiele osób ma problem, w tym ja, czyli picie wody.
Moi drodzy, woda to jest dawca energii. Woda to jest najlepszy detoks, najlepszy sposób na lepsze samopoczucie. I często, szczerze mówiąc, jest tak, że nie potrzebujesz żadnych cudownych suplementów, potrzebujesz po prostu wody. Ja, moi drodzy, mam coś takiego, że ja zapominam o piciu wody. Ja leję sobie 1,5-litrową butelkę, stawiam ją na stół rano, cały dzień ją omijam, a wieczorem do niej podchodzę i mówię: Julia, miałaś wypić 1,5 litra wody, to nie jest trudne. Ale zapomniałam. Ostatnie dwie rzeczy chciałabym troszeczkę skrócić. Pierwsza z nich to jest czytanie książek i słuchanie podcastów. Oczywiście takich rozwojowych, które budują nasz mindset, wpływają na nasze myślenie w pozytywny sposób. I wiecie, na przykład czytam dzisiaj jeden rozdział książki albo czytam dzisiaj przez 20 minut. I druga rzecz, sprzątanie wokół siebie, bo jak to się mówi, porządek na biurku to porządek w głowie. No i faktycznie jest coś w tym, że lepiej się pracuje w czystym otoczeniu, czyli ja na przykład proponowałabym poświęcić sobie 20 minut każdego dnia na sprzątanie. Chcę Wam jeszcze przypomnieć, że sukces to są oczywiście małe rzeczy powtarzane każdego dnia, wytrwale, konsekwentnie. Możecie to słyszeć bardzo często na moim kanale, ale osobiście zgadzam się z tym jak z niczym innym. Patrząc na siebie sprzed lat, ja wiem, że nie zmieniła mnie jedna rzecz, tylko ta gromada codziennych małych wyborów. Więc tak, moi drodzy, dajcie znać, jaka mała rzecz zmienia Wasz dzień lub pomogła Wam zmienić Wasze życie. A jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i pamiętajcie, że robicie to wszystko dla siebie.